Właścicielem, bo tak?
Co się dzieje?
Samochód się chłopakom zepsuł. Wezwali lawetę z autem zastępczym i tyle. Się zepsuł pod posesją akurat tutaj.
O, jestem ten.
Mało ich.
I trwa wyjaśnianie dlaczego i po co i na co.
Macie numer do Chodora?
Tak.
Tak? O, dobra.
Nawet dwa teraz.
Masz jebane.
Co, żeby przyszedł, tak?
Ogółem.
Pewnie.
Tak, tak.
Witam.
Cholera.
O, właśnie.
To się naprawisz?
Nie, bo tam płyn chłodniczy cieknie, po prostu wiesz, że dłużej nie można jechać w sumie. No normalnie się uruchamia. Mariusz, tu przyjechał pan z lawetą, z autem zastępczym i chłopaki, że na ciebie trzeba te papiery chyba wystawić, wiesz, za to auto zastępcze czy coś, czy to będziesz, czy nie będziesz, pan się pyta. To na ciebie nie wiem.
Widzisz, i samochód sprawny okazał się.
Niesprawny. No.
Płyn chyba wyciekł, widać plamę.
Widzisz? I okazał się, że samochód sprawny.
A.
Ale pan, płyn wyciekł chyba.
To było, wiesz czym, człowieku?
Lane woda taka o.
Aha. Jasne, to zaraz, zaraz. Czekaj, może ja w ogóle dam tego pana tobie do
A, to ja nie wiem, teraz stwierdziłem, że...
A wiesz, bo to taki człowiek jest jeden.
telefonu. Ty, żeby...
Tak.
Daj pan mi
Gwiazda miał być. To widzisz, ja
Weź
Wszyscy tu stoi jakiś
O, albo mają.
No. A to nie zbieralisko i bardzo. No to mam, to metr ledwo gada.
Ale
Jedzie numer? Co za gady to?
Witam, panie majorze. Nie ma. Jak to?
Tak. Boże.
Ciało Boże, nie?
A jak?
Można zdjęcie?
Czekaj, nie biegnij.
Jasne, to nie będę biegł.
Majorze, bo...
Ja też tak mogę.
Majorze, że od zawsze chciałem zrobić tobie jedno zdjęcie.
Ja też.
Tylko właśnie ja chciałem zrobić takie inne, co nie? Jeśli się zgodzisz. Wiesz?
Siema.
Można zdjęcie z Wojtkiem?
Pewnie, że tak.
Z Majorem?
A ja.
Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Krzysztof, Majorze, możemy zrobić takie zdjęcie, że po prostu się tylko podniosę na ręce? Dawaj. No to dobra. Zrobię. Tylko musisz się, Wojtek, tak złapać.
Ale Mariusz nie ma. Wziął.
Tak.
Wziął.
No.
Ale nie wziąłem. Jeszcze raz.
Nie.
Ale ej, ale Czekaj.
Co kazałeś na posesję?
Wojtek pozwolił.
Co kazałeś na posesję?
Wojtek pozwolił. Nikt nie każe.
Wypierdaliśmy stąd.
Wojtek pozwolił.
Bo zaraz jeszcze kurwa jebnę cię.
No co? A? No to...
No.
No to proszę bardzo.
Wiesz?
Może zwrotny ten.
I spierdalaj mnie stąd. Wiesz?
Wiem.
Wojtek.
Nie, spoko. Wszystko jest dobrze,
Spokojnie, nie kłóćcie się.
Już.
porozmawialiśmy całe te...
Już. Na posesji nie ma prawa być. Już.
O, Wojtek, ty jesteś jego niewolnikiem, on ci nie pozwala nic robić.
Już. Powiedziano.
Nie, no dobra, nie kłóćcie się.
No tak.
Bez awantur.
Do samochodu tego.
Tam?
Tak.
Czy tam?
Gdzie chcesz? Gdzie chcesz stąd?
A ja chcę z Wojtkiem pogadać.
No.
Krzysztofie, ja ci rachunek za koszulkę wyślę.
Do widzenia wam. Na posesję weszłeś.
Ja ci rachunek za koszulkę wyślę.
Na posesję
No,
No właśnie.
weszłeś.
bardzo dziękuję, że odwiedziliście.
Ja ci rachunek wyślę.
Bardzo dobrze.
O, dzięki Major.
Bardzo dobrze.
Z Wojtkiem można pogadać. Wojtek to jest...
Ja czekam na rachunek.
Jaki rachunek?
Patrz, żeby ty nie był wjebany.
Jaki rachunek?
W facecie. No dobra.
No. Rachunek za koszulkę przyszły.
Bo twój Mariuszek pierdolił już.
Mhm. Skąd?
Albo zabrali. Wojtek, idź do domu.
Ale Wojtek, ty jesteś gościem.
Dobra, na razie.
Idź do domu.
Żółwik.
Żółwik. Spotkamy się jeszcze kiedyś.
Idź do domu.
No, Major to jest Major. Major to Major.
Czekamy na Mariuszka.
No.
Już w Bożym ciele. Zakłócenie.
No, wolny dzień miał.
No.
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 O? A czy uderzenie to nie jest karalne?
Tak. Tak.
Tak? No to ci tak wydaje.
A, no właśnie. To zaraz zadzwonimy.
Ja z tobą nie chcę rozmawiać. Dostałeś samochód, siadaj i jedź.
A
Nie takie łatwe.
Chodź.
No.
Będziemy czekać.
oj. Ja nie wiem, jak to wytrzymuje tutaj. Z Majorem jest super. Ale z Krzysiek to coś ciężko, ciężko. No, odklejony już.
A będzie ten...
Mariusz?
Tak.
No.
A Mariusz siądzie dalej. On siądzie za kierownicą. Zobaczysz, który.
Który?
Tak.
Nie, Mariusz nie siądzie chyba, to.
Co?
Nie, chyba nie.
A zobaczysz. Zobaczysz.
No jak siądzie, to znaczy, że ma prawo jazdy, może jeździć, z tego by wynikało.
Jeżeli przez lekarza ma zabronione, to on jeździ bez prawa jazdy.
Ale to policja jego sprawdzała.
Nie, policja nie sprawdzała, bo nie była.
Ja słyszałem, że Mariusz...
Ale...
Co? Kto sprawdzało?
No. <laughs> Nie, ja nie kłamię, ja nie wiem.
Policja nie sprawdzała, nikom.
Wydawało mi się, że oni mówili, że mogą go sprawdzić.
Nie, Mariusza nie było.
Ale po PESEL-u mogą sprawdzić, wiesz, Krzysiek w bazie danych komputerowych. Czy wtedy od razu im wyskakuje, czy ktoś ma prawo jazdy, czy nie.
Wiesz co, Rafał, te PESEL-y jak żołnierze. Wiesz?
No.
Ja mogę podać inny PESEL, inne nazwisko, inne wszystko.
A, no chyba, że ktoś tak zrobi, no. Ale jak poda swoje imię, nazwisko i PESEL.
Konia można robić.
No.
Wiesz?
Chodź, Wojtek, posiedzimy przy stole może tam. Pogoda jest, ładne słońce świeci to. Mieliśmy posiedzieć, a laweta przyjechała, nie?